Drugi tom transhumanizmu napisałem, kierując się bardzo istotnym pytaniem dotyczącym stanu i kondycji nauki w dwudziestym pierwszym wieku. Wydawać by się mogło, że nauka umożliwia nam coraz więcej rzeczy, że powoduje nasze życie lżejszym, mądrzejszym, dostatniejszym, a jednocześnie lepszym. Tak naprawdę naukę powinniśmy traktować z punktu widzenia podstawowego paradygmatu, czyli jako poszukiwanie prawdy. Z prawdą nieodłącznie wiąże się pojęcie piękna i dobra, czyli nauka jako główny cel powinna stawiać sobie poszukiwanie prawdy w pięknie i dobrze. Jednak sam będąc naukowcem i pracując na wielu uniwersytetach, zarówno w Europie, jak i w Stanach Zjednoczonych, spotkałem oczywiście ludzi, którzy ten paradygmat wypełniają, ale byli też tacy, którzy robili coś zupełnie odmiennego. Kiedy dokładnie przyjrzałem się kondycji nauki uniwersyteckiej, zauważyłem bardzo wiele niepokojących oznak, które raczej klasują naukę jako niewolnicę technologii, a nie samodzielną gałąź skłonną do poszukiwania prawdy. Kiedy dzisiaj rozejrzymy się wokół siebie, wszędzie widzimy nowoczesne wynalazki technologiczne. Mają nam one życie ułatwiać, mają czynić dobro, pomagać chorym, wyrównywać szanse na rynku pracy, ale czy te technologie powinny również zawładnąć naszą duszą? Czy te technologie również winny rządzić nauką i wpisywać się jej paradygmat? Tak się składa, że owe niewłaściwe wykorzystywanie technologii jest głównym celem potężnego ruchu intelektualnego obecnego na świecie już od kilkudziesięciu lat, czyli transhumanistów. Próbuję opisać te nurty transhumanizmu, łącząc je razem z koncepcjami dotyczącymi rozwoju naukowego, no i tego, co spotyka nas dzisiaj, co możemy dzisiaj w latach dwudziestych dwudziestego pierwszego wieku obserwować. Wyniki badań biotechnologicznych, manipulowanie ludzkim genomem, budowanie coraz doskonalszych komputerów, analizy big data, oplatanie systemami cyfrowymi całego globu. Czy one w jakiśkolwiek sposób łączą się pomiędzy sobą i wpływają na nas, na ludzi i na całe społeczeństwa?
Odpowiedzi na te pytania mogą Państwo znaleźć, jeśli zapoznają się z treścią tej książki. Poruszam tam również zagadnienia związane ze współczesną problematyką kosmologiczną, naukową, matematyczną, no i w pewnym sensie filozoficzną. Jest to więc z pewnością pozycja, w której każdy znajdzie coś dla siebie.